Wszystkich ofiar poległych w katastrofie pod Smoleńskiem dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego.
Od kilku miesięcy jest realizowany program uroczystości związanych z rocznicą siedemdziesięciolecia wydarzeń w Katyniu. Tutaj tego mordu na polskich żołnierzach, oficerach, nie tylko oficerach. Ja tak dodam tutaj, że również kilkadziesiąt tysięcy innych osób wymordowano właśnie zakładając cele innych narodowości. Myślę, że po siedemdziesięciu latach jest czas, żeby prawda wyszła na jaw i, no i żeby młodzież już poznając to mogła pielęgnować tradycję i wspominać. Mamy już drugi, za chwilę, za kilkanaście minut wsadzony dąb pamięci, ponieważ również w Żernikach mamy przy szkole podstawowej. Tak jak powiedziałem, parę miesięcy temu były zaplanowane te uroczystości dzisiejsze, ale dziesiątego kwietnia wydarzyła się ta katastrofa i niejako w ciągu tych dwóch tygodni zapadła decyzja, żebyśmy równocześnie odsłonili tablicę pamiątkową związaną z katastrofą lotniczą, śmiercią prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, jego małżonki i kilkudziesięciu, prawie stu innych osób. Myślę, że jak to nieraz w gazetach można było wyczytać, Światu politycznego i nie tylko politycznego Polski.
Posadzenie tego dębu. Certyfikat podpisany przez ojca Józefa Jońca, nieżyjącego już, bo zginął w katastrofie. Niniejszym uroczyście zaświadcza się, że Dąb Pamięci posadzony został dla uhonorowania pamięci porucznika Józefa Nawarowskiego, syna Jakuba, urodzonego tysiąc dziewięćset dziesiąty rok, dwudziestego piątego grudnia w Brodach, zamordowanego strzałem w tył głowy w Katyniu w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym przez N K W D. Gminne Centrum Kultury, Biblioteka Publiczna w Świętej Katarzynie, ulica Główna osiemdziesiąt dwa. Podpisał ojciec Józef Joniec. I drugie pismo, które wpłynęło również na ręce pani dyrektor od Rady Ochrony Pamięci Walk i Męczeństwa. Sekretarz również nieżyjący, zginął w katastrofie, pan Andrzej Przewoźnik. Pani Maria Banach, Gminne Centrum Kultury. Szanowna Pani, bardzo dziękuję za przekaz, za przesłanie informacji o planowanych przedsięwzięciach dotyczących obchodów siedemdziesiątej rocznicy zbrodni katyńskiej. Zostały one wykorzystane w ogólnym zestawieniu programu uroczystości katyńskich, które dla upamiętnienia tej ważnej rocznicy odbywać się będą w kraju i za granicą. Łączę wyrazy szacunku i serdeczne pozdrowienia. Sekretarz Andrzej Przewoźnik. Tyle informacji.
Prac plastycznych. To młodzież naszej gminy, gimnazjaliści, na naszą prośbę podjęli to wyzwanie. Temat bardzo trudny. Sami byliśmy zdziwieni efektem, że nauczyciel z gimnazjalistą dobrze przygotowanym potrafią tak piękne prace przygotować. I tu dziękuję Wam, młodym, że potrafiliście tak trudny temat w tak niewymowny, przepiękny sposób uwiecznić. I te prace, które dzisiaj nam tu goszczą, one będą towarzyszyły w naszych placówkach Gminnego Centrum Kultury na różnych uroczystościach rocznicowych. One są przepiękne. Żal, że wręczamy tylko pięć nagród książkowych, ale przypuszczam, że tu nie chodziło o nagrody, tylko chodziło o pokazanie talentów i tego, że można utrwalić.
Tutaj e, zakopiemy, a za moment odsłonimy wspólnie tablicę, która upamiętnia ten fakt wkopania tego dębu i dąb może z tysiąc lat, jak Bartek, pożyje. Więc jest szansa, że będzie świadczył o tej naszej dzisiejszej uroczystości no, kilkadziesiąt pokoleń jeszcze ponad. Także może zapraszam księdza proboszcza, może młodzi
Młodzi jeszcze też, tak.
tutaj, żeby to również rękoma młodzieży naszej.
Udział jest.
A Monika
Dajesz, Monika, nie będzie.
Co nigdy się nie wstrzymałaś?
Dasz radę, nie bój się. Pamięci tragicznie zmarłego prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Lecha Kaczyńskiego oraz wszystkich ofiar katastrofy lotniczej pod Smoleńskiem w dniu dziesiątego kwietnia, czyli bardzo niedawno, w tym miesiącu ta katastrofa była i władze gminy i mieszkańcy gminy ku pamięci właśnie fundowaliśmy i za chwilę zakopiemy symbolicznie. Prosiłbym księdza proboszcza o pomoc i młodzież również. Bo